Wow, jakie macie świetne knajpki! Przygotujmy wszystko na powitanie gości. Zaczynam! Na ścianę powiesiłam dużego pączka z półeczkami. Ustawię na nim słoiki z różnymi smakołykami, którymi będę ozdabiać moje ukochane pączusie. Ale pięknie to wygląda. Okej, kontynuuję. A tutaj ustawię witrynkę z gotowymi pączkami, żeby każdy klient mógł wybrać sobie ten, który mu się podoba. Będę też mieć pączki na patyczkach, żeby nikt nie pobrudził sobie rąk. I kolejny stojak na zwykłe pączki ze słodkim lukrem. Obok postawię fontannę z truskawkową czekoladą. Po pierwsze można w niej maczać pączki, a po drugie to bardzo ładnie wygląda. Myślę, że mam już wszystko przygotowane. To następny. Teraz moja kolej. Ja mam stoisko z lodami. Umieszczę na ścianie takie fajne naklejki. Wygląda super. A tu ustawię urządzenia z różnymi posypkami. Są takie pyszne i kolorowe. Moi klienci na pewno je pokochają. O, a teraz najważniejsze. Wystawię wszystkie rodzaje lodów, jakie mam. A mam ich bardzo dużo. Do wyboru, do koloru. A tutaj będą stać moje firmowe rożki. Udekorowałem je różnymi smakołykami, żeby były jeszcze lepsze. Gotowe. Co tam u Jess? O nie! Nie doniosłam. Ach, muszę to teraz znowu poukładać. Okej, Jess, weź się w garść. Trzeba wszystko przygotować przed przyjściem klientów. Tutaj postawię wszystkie opakowania na jedzenie. A tutaj będą plakaty z menu, żeby każdy mógł sobie coś wybrać. A na ladzie postawię stos burgerów i grill, żeby wszystko wydawać gorące. Pozostało go tylko rozgrzać. Hop! I gotowe. Wow, wasze gastropunkty wyglądają bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać, kiedy przyjdą pierwsi klienci i spróbują waszego jedzenia. Ale wcześniej musicie ogarnąć nie tylko lokal, ale i ogródki, żeby goście mogli tam usiąść i coś przekąsić. Wow, ale szybko i fajnie wam to idzie. Już widzę pierwszych klientów. To policjantka i złodziej. Czy to kawiarnia z pączkami? Uwielbiam je. I cóż za urocza sprzedawczyni. Hmm, dzisiaj chcę spróbować o tego pączka. Pani policjantko, jestem taki głodny. Mogę dostać tego małego pączka, proszę. Chcesz pączka? No dobra, za kratami nie zjesz czegoś takiego jeszcze przez długi czas. Dlatego kupię ci jednego pączka. Świetny wybór! Zrobię wam dwa pączki. Jeden z polewą truskawkową, a drugi z mleczną. Z wierzchu ozdobię je kolorową posypką.
Proszę, częstujcie się. O tak, wyglądają niesamowicie. No co, złodzieju, zjedzmy coś, zanim pójdziemy na posterunek. Smacznego, kolego. O, to jest niewiarygodnie pyszne. Zgadzam się. Oj, czy to trzęsienie ziemi? O rany, jakie duże dziecko! Cześć, poproszę najpyszniejsze lody w takim rożku. E, dobrze, zaraz coś wymyślę. Wezmę gałkę lodów truskawkowych, chociaż, e, wiesz co? Włożę do rożka wszystkie smaki. Chcę lody! Już, już, trzymaj. Mmm, jakie to jest pyszne! Wow, a co tam jeszcze jest? Robią tu pączki? Chcę takiego ogromnego pączka! Nie jestem pewna, czy dam radę ci dać właśnie taki. Ojej. Sam go sobie wezmę. Bardzo go chcę. Jest taki piękny. Muszę go dosięgnąć. O nie, zaraz zrujnuję moją kawiarnię. Muszę ulepszyć jego rożek z lodami, żeby spodobał mu się bardziej niż ten gigantyczny pączek. Ej, zobacz, co ja dla ciebie zrobiłam. Wow, to wygląda niesamowicie, jest takie pyszne. Rewelacja. Pączki z lodami, co może być lepszego? Dziękuję. Oj, gdzie ja się znalazłam? Wylądowałaś w McDonald's, chcesz coś? I tak, jestem taka głodna. Świetnie, zrobię dla ciebie moje ulubione i popisowe danie. Nie ma go nawet w menu. Robię je tylko dla specjalnych gości. Muszę dodać więcej nuggetsów i sera. O tak. A teraz wszystko zwijam. Gotowe. Muszę tylko włożyć wrapa do opakowania. Dodam frytki. No i oczywiście zabawkę. Wow, wygląda zupełnie jak ja. To prawda. Włożę ją do Happy Meal. No właź. O, po co od razu tyle agresji? To moje zamówienie. Wszystko w porządku, nie martw się. Muszę ci tylko nalać Pepsi do kubka po Coca-Coli. Myślę, że na pewno ci się spodoba. A no tak, jeszcze słomka. Smacznego. Wow, ale fajnie, dzięki bardzo. Hej, a kto za to zapłaci? Ach, ci klienci. Dzień dobry, Ethan. Słyszałem, że masz najsmaczniejsze lody w mieście. Muszę ich spróbować. Chcę czekoladowe lody. Już się robi. Zrobię ci lody czekoladowe w czekoladowym rożku. Na pewno ci się spodobają. Smacznego. O, wyglądają naprawdę dobrze, ale możesz dać więcej. I jeszcze więcej? Nie ma problemu. Włożę jeszcze jedną gałkę. Jeszcze więcej? No okej, to dodam kolejną. O tak, to jest właśnie to, czego potrzebuję. Nie mogę się doczekać, żeby ocenić smak. Uwielbiam czekoladę, więc dodam jeszcze mojego firmowego syropu czekoladowego.
To będzie prawdziwa bomba czekoladowa. Próbuję. O tak, to jest fantastyczne. O jacie, Wednesday w moim lokalu? Zrób mi burgera i szejka. Już działam! Zrobię dla Wednesday najlepszego burgera w jej życiu i będzie częściej do mnie zaglądać. A teraz zajmę się mlecznym szejkiem. Dodam sporo borówek, zaleję mlekiem i wszystko jak należy wymieszam. Smacznego, Wednesday! Dziękuję. Spróbuję burgera. Zjadliwy. A jak smakuje mleczno-owocowy szejk? O rany, chyba zaraz się zacznie. Ten szejk to wybuchowy napój, zapomniałam jej powiedzieć. O mój Boże, jak dużo klientów! Gratulacje, kochani, wasze lokale są bardzo popularne. Proponuję zacząć od czegoś naprawdę smacznego. Niech to będzie koktajl. Zrobię Kate taki koktajl, że padnie z wrażenia. Gdzie jest mój kociołek i stara książka z przepisami? Dobrze, że zawsze noszę te rzeczy ze sobą. Robienie koktajlu zacznę od robaków. Po nich do koktajlu wrzucamy karaluchy. I oczywiście dodamy zielony śluz. Ale to jeszcze nie wszystko. Ale paskudnie to wygląda, tak jak trzeba. Teraz dodamy jeszcze całą rybę. A żeby ości nie przeszkadzały w piciu, po prostu wyrzucamy szkielet. Muszę to teraz porządnie wymieszać. Co za obrzydliwość! Co by tu zrobić? Wiem, dlaczego po prostu nie połączyć ulubionych napojów gazowanych Kate? Sprite, Fanta i cola są dokładnie tym, czego potrzebujemy. Wszystko otwieramy i dokładnie mieszamy. Dobrze, że trzymałam je w mojej przenośnej lodówce. Są takie zimniuszkie. Jakie pyszne. Ojej, przepraszam. To kolejny dowód na to, że są pyszne. Pozostaje tylko dodać słomkę. W ogóle nie macie pojęcia, jak robić koktajle. Każdy normalny koktajl jest mleczny. Mleko trzeba zmieszać z lodami, a następnie powstałą mieszankę zabarwić w fajne kolory. O tak, wtedy wyjdzie nam prawdziwa tęcza. Kilka minut i koktajl prawie gotowy. Pozostaje tylko przyozdobić go bitą śmietaną i prawdziwą tęczą. Jestem pewny, że będzie bardzo fajnie wyglądać. Gotowe! Kate, pozostaje ci wybrać, który koktajl smakuje najlepiej. A ja wiem, który.
No co za różnorodność! Zacznę od tego, który wygląda na najbardziej pospolity. Myślę, że spodoba mi się koktajl Betty. Mmm, jest naprawdę smaczny. To tak jakby wypić wszystkie moje ulubione napoje gazowane. I odpowiednio beknąć. Zobaczmy, co ma dla mnie Wednesday. Ojej, co się dzieje? Czy tylko ja to widzę i czuję? Aj! Co za dziwny efekt. Ten koktajl smakuje po prostu obrzydliwie. Pozostaje mi spróbować, co szef kuchni dla mnie przygotował. Jego tęczowy koktajl wygląda ekstra. Jest taki dobry. Nawet pomysł z przekąskami w kształcie tęczy jest po prostu genialny. Podoba mi się. To zwycięzca. No wiedziałem, że wygram. Teraz chcę, żeby każdy z was zrobił mi burgera. Nie ma nic prostszego. Trzeba zacząć od usmażenia kotleta. Chodzi o to, żeby nie przesadzić. Kotlecik musi być soczysty. Aj! Wednesday, po co ci ten palnik? Po prostu mam swój sposób na smażenie kotleta. Po co zadawać sobie tyle trudu? Przecież jest toster. Przełamię kotlecika na pół i włożę go do środka. Muszę tylko poczekać. Ojej, szef kuchni już robi warzywa. Jasne, bo chcę, żeby burger był soczysty, a każdy kawałek warzyw przesiąknięty świeżością. Najwyższy czas na złożenie mojego okazałego burgera. W tym celu polewam bułkę sosami, następnie kładę kotleta, dalej układam warzywa, a wszystko to zwieńczy kolejna bułka. Ale to jeszcze nie koniec. Będzie super, jeśli dodam trochę sosu serowego. Dzięki niemu burger od razu będzie smaczniejszy. No brawo! I co w tym takiego? To przecież tylko zwykły burger. To, co ja zrobię, naprawdę zasługuje na najwyższą pochwałę. Przepis jest całkiem podobny, tylko mój burger będzie wyglądał jak ogromny czarny pająk. Gdzie jeszcze widzieliście tak rewelacyjne rozwiązanie? Wow! Co tak pachnie spalenizną? O nie, to mój kotlet! Wyskoczył z tostera, muszę go teraz złapać. Ojej! Kurczę, jak mam zrobić burgera? To wygląda nie bardzo apetycznie, ale nie szkodzi. Myślę, że troszkę warzyw i sera uratują sytuację. Krojenie pomidora jest zbyt nudne. Muszę go po prostu spłaszczyć. Gotowe. Z wierzchu dodam sera. I dołożę drugi kawałek chleba. A okrągły kształt bułki po prostu wygryzę własnymi zębami właśnie w ten sposób.
Tadam! Smacznego, Kate! Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wednesday, znowu zrobiłaś coś strasznego. Betty, nie spodziewałam się, że zrobisz tak okropnego kotleta. Nie będę jadła tego okropieństwa. E, Pająka Wednesday zostawię na koniec. Szefie, twój burger będzie pierwszą rzeczą, której spróbuję. Mmm, nie jest zły. Co prawda dość przeciętny. Spodziewałam się czegoś więcej. Dobra, sprawdźmy pajączka. O nie! Nie wiedziałam, że on żyje. Stop! Nie możesz ode mnie uciec. Zjem cię. Ojej, Wednesday, jestem zaskoczona. Ale twój burger okazał się naprawdę dobry. Gratuluję, wygrałaś. Hurra. Tym razem zróbcie dla mnie ciasto. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Spróbujemy. Rączka. Będę potrzebowała twojej pomocy. Zagnieć mi ciasto. Dobra. Gotowe. Teraz je rozwałkujemy za pomocą wałka. Okej, czas, aby wyciąć z ciasta potrzebne nam kształty. Rączka, znów potrzebuję twojej pomocy. Już wygląda bardzo fajnie. Najwyższy czas polać te rączki pysznym syropem truskawkowym, który bardzo przypomina krew. Co za masakra! Zdecydowanie bym tego nie zjadł. Dlaczego? Przecież to tylko jadalne ręce. Dla mnie wyglądają bardzo smakowicie. Okej, czas wstawić moje ciasto do piekarnika. Zobaczymy, co powie Kate. A ja zrobię ciasto, korzystając z bardziej klasycznego przepisu. Początek jest całkiem podobny do przepisu na mleczny koktajl. Trzeba zabarwić lody i wszystko dobrze wymieszać. Oczywiście dodam jeszcze różne inne kolory. Wszystko musi być wyraziste. A powstałą masę troszkę rozpuszczę, żeby nie była tak gęsta. Następnie rozprowadzę ją na podstawie ciasta. Każda kolorowa warstwa jest nakładana stopniowo, jedna po drugiej. A na koniec trzeba dodać jeszcze troszkę bitej śmietany. I oczywiście kolorową posypkę. Kolorowy tort lodowy gotowy.
Moje własnoręcznie zrobione ciasto też jest już prawie gotowe. Pozostało tylko zrobić paznokietki z orzeszków. Okej, w tej książce jest bardzo szczegółowo opisany przepis na ciasto. Więc nawet ja mam jeszcze szansę na wygraną. Najpierw zrobię masę. Do tego potrzeba mąki, cukru, jajek i odrobiny soli. Można to wszystko ubić mikserem, którym nie umiem się posługiwać. Dobra, mam swoje ręce. Mogę przecież ich użyć. Gotowe. Zobaczmy, co dodamy dalej. Okej. Książka mówi, że czas na dżem. Ale pyszności. Tego właśnie potrzebowałam. Ej, straszna ręko. Czego chcesz? Wynoś się stąd. Zasłaniasz mi przepis. Aha, czas włożyć ciasto do piekarnika. Już czuję, jakie to będzie dobre. To moja szansa na wygraną. A może powinnam zostać szefową kuchni? Mam talent. Co tak pachnie spalenizną? A, to pewnie gdzieś tam od sąsiadów. Ojej! Dobrze, że przyszłam. Inaczej ominęłoby mnie takie show. O, oto i moje ciasto. Starałam się. Oj. Betty, wierzę, że się starałaś. Ale niestety nie zjem tego węgla drzewnego. Ale ten piękny placuszek szefa kuchni chętnie spróbuję. Ojej, jaki piękny. Wow, jak super wygląda. Jaki zimniuszki, uwielbiam lody. To mi bardzo smakuje. Wednesday znowu wymyśliła coś dziwnego. Mam nadzieję, że to jest jadalne. Mmm, jakie pyszne! To smakuje jak ciasteczko z McDonalda. Wednesday, wygrywasz tę rundę. Bo jestem najfajniejsza i najlepsza.